Cześć! Temat tego edukastu to konferencja w Teheranie, a sprawa polska. Na tym edukaście opowiem Wam na temat konferencji w Teheranie i jej wpływu na polską sytuację międzynarodową. Opowiem Wam również o propozycjach premiera Mikołajczyka dotyczących walki z okupantem niemieckim i o reakcji aliantów na te propozycje. Zastanowimy się również, jaką rolę odgrywała Polska podczas konferencji w Teheranie i co zmieniło się dla naszego kraju po spotkaniu Wielkiej Trójki. Zapraszam. Przygotowując grunt przed konferencją Wielkiej Trójki, rząd Stanisława Mikołajczyka podkreślał znaczenie ewentualnego wystąpienia zbrojnego A K na tyłach frontu w momencie zbliżania się ofensywy. Mocarstwa zachodnie nie przyjmowały jednak tej propozycji, obawiając się pogorszenia współpracy ze Stalinem. Podczas narady moskiewskiej, na której minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii Anthony Eden razem z Wiaczesławem Mołotowem uzgadniali przebieg spotkania w Teheranie, poruszono także kwestię polską. Jednak kwestią działania Armii Krajowej, jednak kwestia działania Armii Krajowej została przyjęta negatywnie przez radzieckiego ambasadora, dlatego porzucono pomysł powstania narodowego w Polsce. Przed samym rozpoczęciem konferencji Wielkiej Trójki Armia Czerwona zakończyła jesienią ofensywę, zajmując Smoleńsk i Kijów. W walkach tych brały udział także oddziały Polskiej Dywizji Kościuszkowskiej, doznając ogromnych strat. Winston Churchill i Delano Roosevelt nie zamierzali wspierać Polski podczas obrad. Wojnę z Niemcami starali się prowadzić przy pomocy Armii Czerwonej. Konferencja w Teheranie odbywała się od dwudziestego ósmego listopada do pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Uczestnikami obrad byli przedstawiciele Rosji w osobie Józefa Lenina, Stanów Zjednoczonych w osobie Delano Roosevelta i Wielkiej Brytanii w osobie Winstona Churchilla. Sprawę polską poruszano parokrotnie w większości w powiązaniu z kwestią niemiecką. Na przebieg obrad wpływ miały przede wszystkim rozbieżności pomiędzy Anglią i Stanami Zjednoczonymi, a także kontrowersje brytyjsko-radzieckie. Interes, interes mniejszych narodów traktowany był z lekceważeniem. Wszyscy trzej obradujący opowiadali się raczej za podziałem na strefy wpływów.
Na posiedzeniu dwudziestego ósmego listopada Stalin, poruszając kwestię polską, opowiedział się za przyznaniem Polsce granicy na Odrze, co zostało pozytywnie przyjęte przez rozmówców zachodnich. pierwszego grudnia prezydent Roosevelt poruszał kwestię przywrócenia stosunków polsko-radzieckich, jednak nie przyniosły to oczekiwanych rezultatów. Na konferencji ustalono również potajemnie granicę Polski pomiędzy Odrą a linią Curzona. Sprawa Polski została przesądzona. Zastanów się, co zapamiętałeś podczas tego wykładu. Spróbuj odpowiedzieć na pytanie, jak państwa zachodnie zareagowały na możliwość udziału A K w walce z Niemcami. Zastanów się również, jak pomysły polskie były przyjmowane przez stronę radziecką. Powinieneś wiedzieć także, jaką granicę ustalono dla Polski po, po obradach w Teheranie. Na koniec zapraszam Cię do rozwiązania testu, który znajduje się poniżej.